Cześć, to jest WoT Flesz, a teraz czas na newsy, tak dobre jak karta Michniewicza. Zaczynamy. Na rosyjskim serwerze rozpoczęły się testy pierwszego pojazdu z miotaczem ognia. Od razu zaznaczę, że testy są prowadzone przez odrębne studio, które jest teraz odpowiedzialne za grę na rosyjskich serwerach, więc nie musi to oznaczać, że ten pojazd zostanie wprowadzony do gry również w Europie, ale z drugiej strony nie stanowi to również problemu, aby taki czołg Wargaming dodał potem do gry. Tak czy inaczej, podstawową cechą będzie to, iż miotacz będzie działał do stu pięćdziesięciu metrów i zadawane nim uszkodzenia będą zależały od grubości pancerza pojazdu, w który będziemy kierować strumień ognia. Im cieńszy pancerz, tym większe obrażenia. Dodatkowo miotacz ognia ma powodować ogłuszenie załogi. W pierwszej kolejności w miotacz wyposażono specjalną wersję niemieckiego niszczyciela czołgów Kanonenjagdpanzer, a w planach jest przygotowanie specjalnych modułów i wyposażenia, które będzie w stanie chronić załogi przed obrażeniami od miotaczy ognia. Wygląda to wszystko na bardzo wczesne testy samej koncepcji, więc nie przywiązujcie się za bardzo do samych wartości obrażeń. Będę śledził sprawę i jeśli pojawią się jakieś nowe, ciekawe informacje, to na pewno znajdziecie je w WOT Fleszu, więc warto zostawić sobie suba na kanale. Rozpoczął się trzeci test aktualizacji jeden dziewiętnaście, której głównym elementem mają być nowe moduły eksperymentalne. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że owe elementy wyposażenia czołgów nie znajdą się jednak w zasłużonej nagrodzie, którą mamy otrzymać pod koniec listopada. O dalszych planach z nimi związanych mamy dowiedzieć się w osobnym komunikacie. Niestety nie doczekaliśmy się specjalnego trybu na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, ale za to znowu będzie można pobawić się w typowaniem wyników meczów. Za wytypowanie poprawnie zwycięzcy dostaniecie dwa punkty, a za remis jeden punkt, niezależnie którą drużynę wybierzecie. Aby wziąć udział w zabawie, musicie wejść na specjalną stronę, do której link zostawiam w opisie filmu i zacząć przewidywać wyniki meczów. Po prostu klikacie w drużynę, zostajecie przeniesieni na specjalną stronę, gdzie będzie wpisany kod, używacie go i dostajecie specjalną misję w grze. Im lepiej pójdzie wam przewidywanie, tym lepsze nagrody będziecie mogli zdobyć, ponieważ ich rodzaj będzie zależał od waszej pozycji w klasyfikacji wszystkich uczestników. Do zdobycia są specjalne style dwa D i naklejki. Link zostawiam w opisie filmu. A teraz klip tygodnia. Co to było w ogóle?